No niestety jeszcze z tym nowym sprzętem nie mogę nagrywać, bo jest jak jest. Muszę dokupić statyw i mikrofon, bo zbiera szumy jakieś dziwne. No i dzisiaj będziemy tutaj, mam nadzieję, że będziemy drzewo jedziemy z Ewą kupić i mam nadzieję, że tutaj się ładnie poukłada. Będzie gitara, ten karton trzeba zutylizować jakoś. Jakoś trzeba zutylizować. No i zobaczymy, jak to będzie. Jedziemy, Ewka? No, samochód jest jaki jest, ale to nic. Plany się u nas zmieniają strasznie, bo nie wiadomo, czy damy radę z tym drzewem dzisiaj. No ale jak nie damy radę dziś, to damy może jutro. Gość ma zadzwonić. A byliśmy w sklepie, bo nie, nie, niewykluczone, że będzie dzisiaj imprezka jakaś mała, taka delikatna, kameralna, nie? No to pokupowaliśmy parę rzeczy, zaraz wam pokażę, co tutaj żeśmy pokupowali. Cicho, bo ja tu muszę pokazać, bo dzisiaj Ewa postanowiła, że zrobi bibę na rozpoczęcie majo, no, majowego tego. A właściwie to już jest koniec maja.
Otwarcie, wa- otwarcie wakacji to jest.
Otwarcie czerwca to jest.
Otwarcie czerwca.
Słuchajcie, no tak, kupiliśmy taką karkóweczkę, kupiliśmy taki, to jest też karkówka, tylko to jest taka właśnie rolowana.
To rolowana na takich szaszłykach.
Tutaj jest łódka, są jakieś tam, nie będziemy musieli przynajmniej panierować, bo to jest kupę roboty z taką imprezą. Nie wiem, czy wy tworzycie imprezy, czy nie tworzycie. Jak tworzycie, to wiecie na pewno, że to jest tyle roboty, że, że się w pale nie mieści.
Co nie miara.
Te sałatki, to wszystko to jest naprawdę. Tutaj nie będę pokazywał, bo to jest ym, herbata taka. Będę miał do pracy herbatkę taką. Tu jest wanisz, co mówi?
Kibel kupił, no.
Kibel, no, kola, yy, podatek.
Chyba była pro, promocja przy drugiej, nie? Trzeba było wziąć dwa, no.
Tak, musiałem wziąć dwa, bo jakaś promocja. Ciekawe jaka?
Dwie.
Jaka ta promocja?
Nie wiem, że chyba jedna wychodziła y, drożej niż dwie razem. Chyba tak było.
Tak?
Aha. No pani cię wysłała, nie?
No.
Po drugą?
No, no wysłała, ale wiesz, za złotówkę to może by się nie opłacało. Nie wiem ile to, jaka to promocja była, no ale dobra.
Dobra, bez różnicy.
Bez różnicy. Kaszaneczka. No i jakieś staki, nie wiadomo jakie. Takie.
Takie knopersy.
Takie knopersy. Tu mamy, w ogóle to byliśmy w Netto. Tu mamy czosnek, mleka, proszę Państwa, o... Yy, sałata lodowa to będzie do... No, niedawno zjedliśmy właśnie sałatę, yy, znaczy tą yy, sałatkę z pomidorów, co robiłem, to zjadłem i z Ewą razem zjedliśmy chyba przez dwa dni, nie?
No.
No i teraz zro zrobimy znowu, no bo to jest najlepsze, każdy to lubi, a ja lubię y, ludziom dogadzać, y, więc no i taki ten, y, tak, do, do tej sałatki, znaczy do sosiku w zasadzie.
Robimy znowu, bo to jest najlepsze. Naturalny jogurcik do tego, nie?
Tu są cytryny. A tu Ewa jeszcze kupiła, wam powiem, takie coś. Hmm.
E, taką panią w takich spodniach kupiła.
Oj, tam panią w spodniach, słuchajcie.
E, I no.
Moskietiera na drzwi, bo wiecie, muchy, nie?
Tak. Muchy, co Igorku tak chodzisz?
No. Na drzwi wejściowe.
E, no. Muchy dopiero będą, jak się skończą te deszczowe dni.
No, okropna jest pogoda.
No naprawdę, no dobra.
Mamo.
To by było tyle. I teraz, aha, i to wszystko zrobiłem w takim garze, który nie, nie robiliśmy już bardzo, bardzo dawno temu w tym garze, nie?
Mhm. Taki duży, on pomieści wszystko, nie?
Bo nam, no, bo nam, mam nadzieję, że pomieści, bo on nam kiedyś zniknął ten kabel od tego gara i on tak sobie leżał, leżał i ten.
I przy porządkach się znalazł kabel, nie?
No, no mam nadzieję, że się znalazł, bo już też dawno nie używaliśmy. Dobra, idę, idę zobaczyć w ogóle, czy on jest, no.
Pójdziemy, zobaczymy, czy on tam jest.
I to jest ten garnek, słuchajcie, trzeba go wymyć, bo był dawno nieużywany. Tata go bardzo lubi używać. I u niego ostatnio jak byłem, to oczywiście tam w ogóle zawsze jak jestem, to karkówka tam musi być właśnie w tym garze zrobiona i on robi taką inną niż, niż wszyscy, nie?
Taką dobrą robi.
Taką dobrą, no. I w ogóle tą sałatkę, co pokazałem właśnie z pomidorów, też robi, ale on, wiecie, ja, ja robię, ile czasu zrobię? Z pół godziny i zrobiona, nie? A on robi pół dnia, <laughs> pół dnia, no gdzie on się spieszy właśnie.
Tata ma czas, mówi, a gdzie ja się spieszę? Gdzie on się spieszy?
No dobra, to umyjemy, będzie super dobrze. I ten kabel właśnie nam gdzieś zniknął, w tym był chyba, w spiżarce gdzieś spadł za, za meble, nie?
Za słoiki chyba.
Za słoiki, no gdzieś tam i kurczę Ewa go niedawno znalazła. No ale już jest gitara, oby on działał ten garnek, ale chyba się nie popsuł od samego stania, prawda?
Coś ty tam.
No. No dobrze. To coś będę teraz robił.
Lights down low, still wondering what you're saying. Baby, please don't go. I'd rather have you staying. Pick up the mess that you left shattered on the floor. Keep the lights down low. What is this game you're playing? Don't get
No właśnie zmywarka nam się wymyła, nawet nie wiedziałem, że ona myła, bo tutaj miałem jeszcze dwa, jakiś talerz czy coś do tej zmywarki. Yy, tam jest woda gorąca, się gotuje, żeby zalać te pomidory. Wtedy ładnie skórka odchodzi. Obiorę tą skórkę. Yy, tutaj jest wymyta sałata już. Aha, jeszcze sosik zrobimy. A tą pokrywkę, tu ona jest tutaj taka, yy, wiecie, jaka zaniedbana, to to wszystko się weźmie do zmywarki. Znaczy tą pokrywkę tylko do zmywarki, a ten garnek to się umyje tutaj normalnie i będzie gitara.
Tak talerz.
A ja muszę nalać tej wody tutaj. O.
Pamiętajcie, jak będziecie robić, że musicie zawsze tą skórkę ob, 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 ob co, Ewa? Ob sparzyć i obrać, nie?
Sparzyć.
Bo jadłem już, oczywiście ja nie robiłem tej sałatki, bo ja zawsze obieram skórkę. Jadłem bez skórki i mówię wam, znaczy ze skórką jadłem, jak ktoś zrobił, ale mówię wam, że nie warte to jest zachodu.
Ze skórką ja. Paru minut, nie?
Nie warte to jest zachodu naprawdę, bo jest zupełnie inne i nie nadające się raczej do jedząca.
Przeszkadza ta skóra cały czas, tak się plącze.
Bardzo przeszkadza, oczywiście, że tak. No, teraz tą skórkę troszkę bierzemy tutaj, znaczy te pomidory ponacinamy, żeby nam się lepiej obrały. Tam długo nie muszą być w tej wodzie, bo ta woda je zaraz sparzy, a jak jest za długo, to nie jest dobrze. Minutka, dwie minutki i można obierać.
Wrong, I'm already for what future is lying ahead of us. 'Cause I want ya, need your head right on my shoulder. Please stay, just stay for now. Even if it hurts with time, we were never meant to find something at the finish line. Stay, stay, stay. Even if we're short on time, at least we'll never wonder why this love was so hard to find. Stay, stay, stay. Keep those lights down low. Forget all that I'm saying. You have to let it go. Only option is you're staying. Don't get me wrong, I'm already for what future
Tu są pomidorki gotowe do pokrojenia. Tu wrzucimy te pomidorki, a tu jest sosik z czosnkiem, z tym, z majonezem i z jogurtem naturalnym, jednym małym, niedużym. I to wszystko wymieszamy. Aha, jeszcze na, na, na wierzch trzeba sera posypać. Mamy sera?
Tak.
Fajnie.
Mamy ser.
Super. No ser mamy. Ser? Sera?
Mówisz, mamy sera?
Mamy sera.
<laughs> Mamy, mamy.
Teraz tak, po, poprzekrajowałem te pomidory, powycinałem te takie, nie wiem co to jest, w każdym razie twarde to jest. No i pokroję w plasterki tutaj na tym i do tego i zaraz pokażę efekt finalny.
is lying ahead of us. 'Cause I want ya, need your head right on my shoulder. Please stay, just stay for now. Even if it hurts with time, we were never To find something at the finish line. Stay, stay, stay. Even if we're short on time, at least we'll never.
No i Ewunia tutaj już właśnie robi tak. Ja to, słuchajcie, to biorę, wylewam i rozsmarowuję. A ona robi tak. I tak robi, i tak robi szybciej jak e, tata mój, bo <laughs> tata to jeszcze wolniej to robi, nie? On tak dokładnie, tak pomalutku, na spokojnie.
No i jest najlepsze.
No i jest najlepsze. Chyba może dzięki temu, że to pomału się wszystko robi, wytwarza, nie?
Ach, cierpliwość, ta.
No. Tutaj ser e, starła i będzie zaraz posypywać. I będzie superancko.
Pojedziesz ze mną do tego Euro A G D R T V?
Ewa chce jechać do Euro A G D R T V.
Ewa prawie nigdy nie chciała. Przypominam ci, że zawsze tam stałam, bo ty chciałeś tam stać.
Mm.
I oglądałam rzeczy, które dla mnie nie mają znaczenia.
Po suszarkę, słuchajcie, no nie będziemy tutaj was trzymać w niepewności. Po suszarkę, ta, ale taką suszarkę, wiecie, taką, która wygląda bębnową, no właśnie, nie taką zwykłą suszarkę.
Bębnowo.
Podobno jest y, dobre to, bo nie trzeba wdychać, a wiecie, teraz y, jest pogoda jaka jest i to nie jest zdrowe to wdychanie tych wysuszonych rzeczy, nie?
Proszków płynów, tak.
To wtedy by się wrzuciło do tego. No zobaczymy. Zrobimy to, przygotujemy, bo dzisiaj imprezka jest na szesnastą, a jest dopiero za dwadzieścia pięć pierwsza, więc będziemy mieli chwilę, żeby to załatwić. I tyle, proszę Państwa. Je, ty jedziesz gdzieś? Nie. Dobrze, słuchajcie, jedziemy po tą ładowarkę, tą mówię ładowarkę. Cicho bądź. Jedziemy po tą suszarkę, bo Ewa mi żyć nie daje. Normalnie. Jak się na coś uprze, to już normalnie nie ma zmiłuj. Nie ma z nią zmiłuj. Przekichane mieć żonę, słuchajcie. Nie, nie żeńcie się może lepiej. Wtedy jak na przykład dziewczyna wam powie, żeby coś chciała mieć, a wy nie, nie chcielibyście na przykład jej ulec, to powiedzcie, a wiesz co, a to ja już może ci podziękuję i nie będę się z tobą więcej zadawał. I od strzała można nie mieć takiej osoby, prawda? No.
Słuchaj, pieczywo mamy tu jeszcze.
A żonę? Żonę, słuchajcie, żona to wiecie, widzicie, wchodzi jak do swojego, nie?
<laughs> Kotuś, my mamy tu pieczywo, zapomnieliśmy o tym.
No mamy, no to weźmiemy zaraz jak ten, jak pojadę, nie?
I, i wiesz co, jeszcze do, doszłam do jakiego wniosku?
No, do jakiego?
Że musimy koniecznie jechać i porównać ceny, bo zawsze zrobimy ten sam błąd. Jedziemy i kupujemy, co się podoba, nie?
Nie, tam wielkie, tam porównać ceny sto złotych, dwieście złotych.
A później się okazuje, że tutaj jest taniej. Albo trzysta.
Super jest.
No i widzicie, przekonała mnie.
<laughs> Jakaż ja jestem przekonująca.
Przekonała mnie, a tutaj ten koc, kurczę, tak brzydko tutaj jest w, tej, w tym naszym salonie, że musi tak być?
No ale myślisz, że ja to zrobiłam?
No właśnie.
No jak ja odjeżdżam, to to było posprzątane.
Dobra. Nikt tak, słuchajcie, nie, takiej, takiej umiejętności przekonywania nie ma, jak Ewa mnie umie przekonać normalnie. W wojsku mnie nie potrafili przekonywać, żebym rozkazy wykonywał, tylko non stop nagana, nagana, nagana.
No.
<laughs>
Nie chciałeś się ułożyć.
Nie chciałem, bo ja wiedziałem swoje, nie?
Jesteś buntownik.
Tak.
Ale za to dobrze strzelałeś.
Ale za to właśnie dobrze strzelałem. No i taką mamy, taki mamy sprzęcik. Wzięliśmy od razu z tego, wiecie, od razu z...
Bo ja nie lubię czekać.
Ewa nie lubi czekać, ona jest w gorącej wodzie kąpana, tu jest jakiś naklejony ten. No i mamy dwa lata gwarancji jest. Ona jest równa, tylko jeszcze wiecie co? Nie wiedziemy, nie wiemy gdzie, znaczy wiemy, patrz, nawet z ceną mamy. Wiemy docelowo taniej, zobacz.
<laughs> Bo to wystawowa.
Yy, mamy, wiemy na przykład, no stówka, wiemy na przykład, gdzie ona docelowo ma stać, ale nie wiemy, gdzie będzie teraz stała, bo żeby docelowo, to tak, to ja wam pokażę docelowo.
O Boże, ale taniej stówkę.
Docelowo, o tutaj do prania spodnie są. Docelowo to ona będzie zamiast tego właśnie kosza tutaj, tylko się teraz aktualnie nie zmieści. A wiesz co jeszcze powinniśmy kupić?
Co?
Tam było, dwieście sześćdziesiąt złotych kosztowało taki, taka nakładka na pralkę, żeby to stało na, na tej nakładce, nie?
Ja wiem, jest taki, ale u nas jest półka.
Tak? I może tak być.
Mhm.
No to dobra, to fajnie.
My mamy półkę.
To jak mamy półkę, to jest dobrze. Bo jak...
I coś dwieście sześćdziesiąt do przodu.
<laughs> Nie, bo jak nie, to najwyżej zlikwidujemy cały ten słupek, bo jak nam nie będzie nikt chciał przerobić, no trzeba przerobić te, no.
Nie, no to trzeba będzie przerobić tak, nie? Tak trzeba będzie przerobić, bo ona by weszła tu, w tą dziurę, nie?
No z tą wyższą, ale weź tak wysoko.
Ale wejść tak wysoko, nie?
No.
No, tu musi wejść.
To za wysoko by było, kurczę. Patrz, żeby on to zrobił odwrotnie, ale to też.
To muszę sobie tam... To nie było takiego pomysłu wtedy.
No, no i dobra, i dobra, i słuchajcie, i chwilę, na chwilę obecną to ona nie wiem, gdzie będzie stała.
No ja myślę, że tu będzie stała.
Tu.
Mhm. Aż mi przerobisz, aż tą szafę przerobi nami i będziemy mogli ją tam włożyć, no to będzie stała tutaj.
Za... Za dużo miejsca.
Przestań, mamy wielką łazienkę, uspokój się.
Dobra, my ją zaraz wtrynimy tutaj i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo można też ją do kuchni dać, na przykład tutaj, gdzie stół.
Nie idź w tą stronę, ja nie będę z praniem latać, bo to później jest latanie, wiesz.
<laughs> Nie idź. Nie idź w tą stronę. No dobra, to ja ją wezmę zaraz i ten.
Najlepsze rozwiązanie to w łazience mieć, wiesz. Ludzie mają wszędzie, wiesz, jak mają małe mieszkania, ale przecież to się zorganizuje dla niej miejsce.
Wiem o tym. Wiem o tym. No i ona jest już tutaj wtargana.
Słuchajcie, i tak, ma tutaj taki, Ewa chciała właśnie, żeby było takie do butów też, nie? Do suszenia butów. I wtedy tylko buty się suszy, a jak się to wyjmie, to jak to się wyciąga, Ewka? Tu jakoś, aha, tak. Dobra, na razie nie będę wyciągał może, bo mam i ten aparat, i ten. O, albo wyciągnę, dobra. No i wtedy w tym bębnie się wkłada pranie, ale że to potrafi tak, żeby, żeby było mało, rozumiesz, tego prasowania, to mi się nie chce wierzyć w to.
Zależy z jakiego materiału jest odzież, nie?
Mhm.
Swetry tam takie, ręczniki.
Tutaj jeszcze coś, ten, wyciągasz to, czy nie?
No to się wyciąga i tu się zbierają takie e, paprochy, te kulki wszystkie, wiesz, to się otwiera i czyści, ale jeszcze jak się otwiera, to się, o tak, tak.
Aha, rozumiem. To nie wiadomo.
Gdzieś to się wymywa,
Mhm, no. I się wyczyszcza. Ona jest, i bo tu niektóre są takie, że tutaj na, od spodu miały też do czyszczenia, nie? A ta akurat nie ma.
ta się samo czyści, no. Mi zależało na tej suszarce do butów bardzo, bo to nie każdy ma.
Dobra, to masz to. Aha.
Do takich drobniazgów jakichś, wiesz, różnych rzeczy, nie tylko się pierze odzież, nie?
No tak. No właśnie. No dobrze. Ewa mówi, że zaraz ją będzie wypróbowywać. A tutaj się, ona nie ma tego od odpływu i tutaj się zbiera ta woda z tego prania, nie? I ona podobno się nadaje do tego, do żelazka. Bardzo dobrze. No i dobra, jest i gitara i już nie będzie mi suszyć, bo normalnie co? Jesteśmy w jakimś sklepie, znaczy w jakimś sklepie ze z takimi sprzętami, to mi mówi, no jakbym miała suszarkę, nie musiałabym tyle prasować. O. No a Donia sobie tutaj robi konsumpcję. Tak?
No jest, ona śniadanie jest pół do drugiej.
Fajnie. Śniadanie w pół do drugiej, oczywiście.
Na przykład skarpetki niemowlęce, my nas to nie grozi. Rzeczy z dzianiny.
<laughs> Nigdy nie mów nigdy. Skarpetki niemowlęce może na chwilę obecną nie, ale kto...
Zawsze chciałam mieć młodszą siostrę.
Masz młodszego brata.
Rzeczy z dzianiny, koszulki uprane bezpieczeństwa suszą się po pierwszym suszeniu.
Możesz go ubierać w sukieneczki i będzie młodsza Igorka.
Używać programu do tkanin delikatnych.
Ewka, kiedy robimy mięso?
Już na obiad najlepiej.
Po trzeciej. Nie należy
O trzeciej właśnie.
Nie mamy obiadu, jesteśmy biedni.
przesuszać rzeczy z tkanin delikatnych, zwiększa to ich zagęszczenie i zabrania odzieży, używać
To nic, że nie mamy obiadu. Weź sobie zupkę chińską zrób.
Nie chcę.
programu czasu.
To idź na pizzę.
Niektóre detergenty, dodatki, na przykład krochmal, proszek zmiękczający, zawierają
A z- zapłacicie mi?
Nie, sama sobie zapłacisz.
dodatki, które mogą znaleźć się w czujniku lub może strzelam do czujnika.
Co to? Co to my jesteśmy? Sponsoring jakiś, czy co?
No nie chcę.
No właśnie.
Konserwacyjny suszenie.
Widzicie, nie chcę wtedy. Ty co tak czytasz? No to wiadomo, jak się suszy. Wrzuca się i się suszy, nie?
Nie, jesteś w błędzie właśnie, bo jak pierzesz, to możesz bawełnę wyprać z czymś innym, z innym materiałem, a jak suszysz, to musisz e, raczej co do gatunku materiału.
Nie? A jak? No. No dobrze. A te kulki to do czego do diabła są?
Tak tu piszę. Żeby jak pierzesz na przykład kurtkę, która ma w środku wypełnienie jakieś, żeby się nie skulkowało, tylko żeby je rozbiło podczas prania.
Mhm. Bo kupiliśmy takie jeszcze kulki dodatkowo za pięć dych.
Nie.
Ale gdzie one są? W samochodzie może.
Coś zgubię gdzieś w samochodzie.
<laughs> To ja pójdę i wam przyniosę i pokażę.
Nie, ja to przyniosłam do domu. To w domu.
Tak? Są gdzieś?
Mhm.
Są gdzieś. Ewa, a nie, tu nie ma, tu nie ma. Nie wiem, gdzie ona je przyniosła. Tu nie ma. No, przyniosłam do domu, tylko nie wiadomo, gdzie położyłam. Tylko nie wiadomo, gdzie położyłam. Może tutaj? Nie, tu też nie ma. To nie wiem, gdzie jest. To nie wiem, pewnie w samochodzie. No, byłem w samochodzie i tak przyniosła do domu. Tak przyniosła do domu, że w samochodzie były właśnie takie kulki. To ja myślałem, że to są jakieś te. Że to są, a to są takie normalne piłeczki miękkie.
Do tenisa?
No, do tenisa.
<laughs>
Bo ja myślałem, że to są takie, wiesz, plastikowe jakby, nie?
Nie, bawełniane. Nie widzisz, że wełniane jest tutaj, patrz.
Ojej.
Wełna jakaś tam.
Czekaj. No widzę, że jakaś tam jest wełna. O, takie kuleczki to i to myślisz, że to rozbije?
Tak twierdzono, ja się nie znam, ja słucham fachowców.
Igor jak to znajdzie, to będzie grał w piłkę tym na przykład. <laughs> Musisz mu powiedzieć, że to nie jest do grania w piłkę.
Słuchaj, to się wkłada trzy na bęben i rozbija to.
No. Aha, no dobrze.
To dopiero ma kudłów.
No właśnie, to ma kudów dużo. Może to specjalnie, żeby się szybko pralka, ta suszarka zepsuła.
Właśnie, może sprzedają kulę z wełny owczej.
O, trzeba poczytać o tym.
Włożyć kulę do suszarki razem z praniem. Włączyć standardowy, zazwyczaj wybierany cykl suszenia.
Mhm.
Przyjazne dla środowiska. Zminimalizuje gromadzenie się kłaczków.
Może to zbiera te kłaczki, wiesz? Może to jest po to.
Może bardziej miękkie pranie bez dodatku płynu zmiękczającego i ten...
Bo to jest, bo to samo wygląda jak kłaki i pewnie może zbiera tamte kłaki.
Pranie jest mniej pogniecione.
Panie, oczywiście. Jest gitara.
I z gitarą.
Gitar schön.
Trzeba ustawiać z poziomicą.
No tak, w miarę równo to wygląda. Już Ewa, już Ewa próbuje. One jest trochę takie na wpół suche, bo się suszyło trochę na, na dworze, nie? Ale może jeszcze nie wyschło.
To się grzeje, widzisz? Temperatura się podnosi tam.
Grzeje się, no. No, no. A pisze jaka temperatura? Nie pisze.
Nie.
No i taki ustawiliśmy z, najpierw mig. No zobaczymy jak to, jak to będzie.
No tak każe, jak jest odzież mieszana, to miks ustawić, nie?
No, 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 no właśnie.
Później, jeżeli otwierasz i jest niedosuszone, to przecież możesz połączyć i będzie
Oczywiście.
olej.
Yy, tak, dwadzieścia po trzeciej, jak widzicie, jest i my za chwilkę będziemy mieli właśnie tych naszych gości, a tutaj są jajeczka, które zaraz będę robił i mamy garnek i Ewka będzie słuch- wstawiać. Słuchaj, a tą, tą kaszankę to nie do tego, żeby...
Że do sreberek?
No, no, rozwali się.
No trzeba, bo ona może się roztegować.
Bez cebuli w środku?
Cebulka jest tam, jak bez cebuli? Cebulka jest tam obrana w lodówce, to trzeba ją pół piórka pokroić.
Cebulka jest tam. W lodówce jest, tak? No to ja to wszystko nie mogę zrobić teraz, bo ja muszę jajka ubierać.
To ja zrobię.
Dobra, to ja ci tylko wyciągnę cebulę. Jest cebula faktycznie.
No,
Cebula jest.
No.
No i to będzie wszystko tutaj wkładane do tego garnuszka takiego. Widzicie, jaki mamy garnuszek. Za dużo tłuszczu nie trzeba, bo to z tego też będzie tłuszcz, nie?
Wiesz, ale trzeba kupić nowy taki garnuszek.
To kupimy.
Why this love so hard is something at the finish line. Even if it hurts with time, we were never meant to find something at the finish line. Stay, stay, stay. Even if we're short on time, at least we'll never wonder why this love was so hard to find. Stay, stay, stay. I'll stay, stay, I'll stay, at least for now. 'Cause I want you, need your hand right on my shoulder. Please stay, just stay for now. Even if it hurts with time, we were never meant to find something at the finish line.
No już jest garneczek zrobiony, jeszcze tylko włączymy za chwilkę i będzie gitaration, nie? No. To włącz, proszę panią. Czy jeszcze czegoś szukasz?
No muszę do jajek poszukać czegoś.
A, no to dobra. <laughs> No to najpierw włącz, a później poszukasz. No dobra, to ja tutaj wcisnę, bo ty to ja, ja jedną ręką to ja nie wcisnę.
Nie wciśniesz?
Ja mam, ja mam problem z jedną ręką, bo ja wcisnę.
A no ja, to jest taka prawda.
No bo to trzeba przycis- przytrzymać, o. No. I na ile to jest? Na, na trzy, na dwa. No i to się będzie tak nam robić.
Możesz mi powiedzieć, czemu tak brzydko obrałeś te jajka?
No bo one, wiesz co się stało? One normalnie po, wiesz, co się dzieje, nie? Z takimi jajkami?
Tak jakby za świeże były.
Raz, że za świeże, a dwa, że one popękały i wiesz, po, w, w,
Za duża temperatura była, tak? Wody?
możliwe, ale one, one jakieś dziwne też te jajka, bo niektóre poszły na dno, a niektóre pływały, to one tak nie...
Za bardzo się gotowały. Różna starość jajek jest chyba, nie?
No właśnie, chyba tak.
Kiedyś nam pokazywali, no.
Chyba tak właśnie. No ale to nie jest przecież człowiek zje wszystko, to nie jest to, że człowiek nie zje tego, prawda?
No.
No. No właśnie. Musiałem być, musiałem jechać po majonez, bo widzicie, że zużyliśmy dużo do...
Taka sprawa. No.
A to tam tak, tak.
Nie mów do mnie.
<laughs> No dobrze. Chciałem powiedzieć właśnie, że używa tego. Ja to tam wiecie, widelec, bach, bach, bach. A tutaj, zobaczcie, trochę się gotuje może za bardzo.
Możesz otwórz, otwórz, niech odparuje.
Trochę odparuje, no.
No.
Ale można też zmniejszyć.
I zmniejsz ogień i otwórz.
No.
To i tak odparuje. Trzeba okienko otworzyć i odparuje.
Poczekaj, no, otwórz okienko.
Bo to wiesz, mięso ma wodę w sobie, to
Tylko czekaj, ja wezmę, no. Dobra, niech będzie tak na półtora. Ja wezmę trochę, obrócę też to, nie?
można odwrócić, no.
No.
No jakaś mufa tu lata.
A ta mufa właśnie.
Zobaczcie, jak ona to ładnie robi. No tak. No pięknie. Tutaj mamy takie na szybko ogóreczki. Yy, wszystkie już wzięłaś tutaj, czy jeszcze?
Nie, nie, dwa wziąłem.
A, a tamte można resztę wziąć, bo do tego na talerzyk czy coś nie położyć, bo to by ktoś chciał, to może sobie wziąć później.
Tak, można, no.
No i kameralnie, kameralnie, wszystko będzie kameralne. No i tak, mamy tutaj pomidorki, jajeczka, chlebek, no i na razie puste talerzyki. I powiem wam, że właśnie, bo już telefon chyba ci dzwoni, Ewa? A, to Igor dzwoni, oczywiście, że to Igor. Co on tam by chciał? Co tam? No w łazience, a co? <laughs> Dobra, fajnie, powiem, że Igor się melduje, super.
Gdzie jest?
Gdzie jesteś? U Franka na trampolinie, dobrze. To pa. No. Igor się melduje, słuchajcie. Dobra, ale ja tu jeszcze miałem wam właśnie powiedzieć, że tak, to jest to. I jeszcze mówiłem tej Ewie, żeby, że przydałoby nam się takie, taki pojemnik na stół, który nam grzeje te, to mięso, nie? Żeby,
Wolę ostygnąć właśnie.
no, żeby po prostu nie ostygło, bo tego gara nie będziemy tutaj dawać. Jak to się nazywa? Ty mówiłaś jakoś parownik.
No mi się wydaje taki parownik, czy parowar, czy jakiś taki.
No.
Na pilauty to jest, nie?
No właśnie, tylko ja to widziałem, tylko, tylko ja to widziałem, tylko ja to widziałem takie małe rzeczy, a to...
Czy trystanna? No nie wiem. Ja widziałam duży.
A też widziałeś duże? No widzisz. A tu nam się przy okazji yy, zrobiło. Dobrze, słuchajcie, ja będę już kończył dzisiaj, dzisiejszy dzień, bo jest za cztery czwarta. Za cztery minuty spodziewamy się dzwonka. Także wszystko jest, yy, wszystko jest pod kontrolą. Igorek się zameldował. W zasadzie to już powinien też do domu przyjść, nie?
Nie no, szesnasta jest.
szesnasta jest. A no faktycznie, no tak. No dobra. No to wszystko. To dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, łapkowania, subskrybowania i życzę miłego dnia i dziękuję. Do widzenia. Cześć, pa.